Bądź mną. Mieszkasz pod Białymstokiem, dokładnie w Choroszczy, mieście legend, wiatraków i ludzi, co piją denaturat z szacunkiem. Tam żyje on, Robur Makakłowicz. Nie myl z Magdą Gessler. To nie kucharz, to przemytnik. Cień w kapturze, pan bagażnika, król wschodniego targowiska siedzi pod sklepem Lewiatan. Gra w szachy sam ze sobą, a w plecaku ma... Nie pytaj. Raz spirytus, raz płyty techno z Niemiec Wschodnich. Ostatnio przemycił gulasz wołowy w proszku z datą ważności z 96. Mówią na niego Makak, bo kiedyś porwał małpę z cyrku, myśląc, że to jego brat przyrodni. Ma dres z logiem Sowiet Cola, okulary przeciwsłoneczne z bazaru i telefon z klapką, na który dzwoni tylko Korea Północna. Pewnego dnia wjeżdża na rowerze składaku do sklepu z połem i krzyczy: „Mam dostawę!” Ludzie się schodzą, w kartonie nic legalnego. Saszetki z suszonym barszczem, niebieskie fajki z Mołdawii i gumowe kurczaki z mikrochipem. Policja podjeżdża, Robur patrzy, zaciąga się powietrzem, jakby to był ostatni oddech wolności, i mówi: „Nawet Stalin by się zesrał z wrażenia”. Po czym rzuca granat. Dymny, z papieru. I znika w krzakach.